Cześć, nazywam się Aneta Kręglicka i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić moje rytuały kosmetyczne. Ja mam taki przedmiot, <laughs> urządzenie marki Nuskin, którym masuję twarz i również czyszczę. To mi pomaga w ujędrnieniu skóry. Po regularnym, systematycznym masowaniu rzeczywiście widzę poprawę w owalu skóry. To jest znakomita maska, która trochę naśladuje zabieg cosmo lifting, japoński zabieg znany właśnie w Japonii. Zawiera przede wszystkim składniki, które bardzo mocno ujędrniają, ale też liftingują buzię. Można ją nałożyć na 15-20 minut. Ja zwykle używam tej maski aż do momentu, kiedy ona wyschnie, kiedy ten preparat, a jest tam 20 ml serum w tej masce, kiedy to serum rzeczywiście wchłonie się do skóry i po zdjęciu tej maski mam tą buzię taką nawilżoną. Bardzo ważnym składnikiem, który powinniśmy używać w swojej kosmetyce, jest witamina C. Tę witaminę kupuję w różnych markach. Tutaj akurat mam witaminę C z marki Vichy. Ją aplikuję na skórę przed jeszcze nałożeniem serum i dodaję do tego kroplę witaminy E. To jest konsystencja płynna, natomiast to ma bardziej taką oleistą formę. To jest serum liftingujące. Ja jestem kobietą dojrzałą i zwracam uwagę na to działanie akurat wszystkich kosmetyków. Znakomicie działają tutaj lipidy sojowe. Jest też puder ryżowy, który sprawia, że ta skóra się robi bardziej gładsza, napięta, bardziej właśnie podliftingowana, czyli wzmocniona. Bez makijażu bardzo często posiłkuję się zamiast kremu serum w ciągu dnia. Przed makijażem zawsze używam bazy. Baza Yoskine jest naprawdę świetna, doskonała. Mianowicie zawiera w sobie pył z kamienia księżycowego, brzmi bajkowo, ale jest to po prostu sproszkowany selenit. Poza tym również ma przestrzenne silikony, które tworzą taką siatkę na twarzy. Dzięki temu ta baza nie zatyka porów. Naprawdę polecam, bo próbowałam ją kilkakrotnie i znakomicie sprawdziła się po prostu i na życie, i na wyjście. To jest cień marki Bobbi Brown, numer 61. Zwykle kładę go na całą powierzchnię powieki górnej. Szukam takich kolorów kamienno-piaskowych. A do tego podkreślam oczywiście rzęsy tuszem. Ja akurat używam tusz marki Sisleya. Bardzo lubię ten tusz z uwagi na to, że ma bardzo malutką, delikatną szczoteczkę, na której nie wysycha ten tusz. Moimi ulubionymi fluidami, które są fluidami, które mnie akurat nie uczulają, a jestem bardzo wrażliwa. Fluidy, które kupuję w marce Sensai 1998, mieszam z fluidem 597. Dają bardzo taką naturalny kolor skóry. Je później posypuję transparentnym pudrem również tej samej marki.
Baby różu. Używam tylko na policzki, tutaj na te kości policzkowe, właśnie takiego różu, dosyć ostrego różu, troszeczkę rozmazuję również przy użyciu pudru transparentnego. Ja nie używam szminek, nie specjalnie przepadam za szminkami, nie potrafię specjalnie ładnie sobie zrobić kształtu ust. W związku z tym używam kredki i to jest kredka również marki Bobbi Brown. Kredka, która ma kolor Pale Mauve czy Pale Mauve, to tak prawdopodobnie brzmi, którą podkreślam tylko kształt ust. Czasami też również maluję nią środek i leciutko dodaję błyszczyku. Lip Maximizer marki Dior. Spryskuję się perfumami, które odkryłam właściwie w zeszłym roku. To nie są wcale nowe perfumy, niemniej jednak na mojej skórze, z zapachem mojej skóry znakomicie się komponują. Do tego stopnia, że w Paryżu miałam taką historię, że biegły za mną Hiszpanki, pytały mnie, czym pachnę. Podobnie było w Warszawie, więc myślę, że ten zapach na mnie jednak dobrze leży. To jest Narciso Rodriguez Fleur Musk. Jestem klientką Leszka Czajki, którego uwielbiam i on zajmuje się moją koloryzacją. I ostatnio poradził mi odżywkę Genesis z najnowszej linii Kerastase. I rzeczywiście ta odżywka nie obciąża włosów i jednak je unosi od nasady. Odkryłam też dzięki Leszkowi, Kerastase Nutrive. To jest serum do włosów i bardzo często, ja mam te końcówki takie słabsze i bardziej suche, również używam tego serum, nawet codziennie przed spaniem nakładam na końcówki włosów i też zauważyłam, że ich jakość się bardzo poprawia. Na co dzień zdecydowanie płaskie, już od kilku lat, nawet do garnituru i eleganckich sukienek. Ale oczywiście jak się chce poczuć kobieco i sexy, zawsze jest to szpilka. A coraz częściej łapię się na tym, że jestem bardzo ekspresyjna i coraz bardziej temperamentna. Natomiast wyważona w sprawach fundamentalnych na pewno. Postępowa, szanująca tradycję, wydaje mi się. Tak jak powiedziałam, fundament w życiu jest bardzo ważny i z tradycji się bierze tożsamość. W związku z tym to jest dla mnie istotne. Natomiast idę z duchem czasu. Ciągle czuję się młodo, więc czerpię z tych nowych rzeczy coś dla siebie. I jedno, i drugie. Może, bo tam kończyłam studia, tam mam moją mamę, tam uwielbiam wracać. Natomiast nie wyobrażam sobie życia bez nart, a więc góry również. Zdecydowanie minimalizm. Uwielbiam czyste wnętrza, nieprzeładowane, nie za dużo przedmiotów. Lubię również minimalizm w modzie. Przepychu nie lubię, bo się po prostu w nim źle czuję. Czuję się taka zabałaganiona.